Czołem Wielkiej Polsce. Szczęść Boże wszystkim, dobry wieczór. Na dzisiejszym programie bierze udział Zbigniew Skatulski, członek, wiceprezes Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana, którego wszyscy dobrze znają. Dzisiaj chciał pan Zbigniew opowiedzieć na temat różnicy między akordeonem a harmonią, bo takie istnieje zapotrzebowanie internautów, którzy korespondują i słuchają muzyki kolegi Zbigniewa na jego kanale. To by było tyle z mojej strony.
A jak czołem Wielkiej Polsce, witam Państwa i chciałem przywitać Państwa utworem Smutna Dama. Jest to Smutna Dama jest grana, zagram w rytmie beginy i ten utwór moja żona bardzo lubiła. Także ten utwór chyba przez 12 lat nie grałem. Znalazłem tam nuty, dzisiaj przyniosłem do Halinki i żeby Państwu zagrać. A po tym utworze będę mówił właśnie na temat akordeonu i harmonii. Jaka jest dla mnie, jaka to jest różnica.
No, dziękuję pięknie. Pięknie.
Dziękuję, dziękuję też za wysłuchanie. I chciałem powiedzieć tak. To, co mam na sobie, nazywam to akordeonem. Tak przynajmniej są szkoły na akordeon, tak piszą. I kiedyś oglądając na YouTubie film, że dwóch panów grało, dwóch akordeonistów grało, jeden grał na akordeonie, a drugi też miał założony i miał tu guziczki. Ja to nazywam harmonią. Fakt, że mam 73 lata i za młodu tak nazywane było, jeżeli tu z prawej strony są guziki, albo te klawisze tam takie dodatkowe, takie po trzy rzędy i tak dalej, takiego, to jest dla mnie, to się nazywało harmonia. Harmonia. I ponieważ widziałem tych dwóch panów, jak grają jeden grał na akordeonie, drugi grał na guzikówce, czyli na harmonii. No to ja wpis zrobiłem, że bo pod tym filmem było podpisane, że duet akordeonowy. To ja na dole wpisałem, że jeden z panów gra na akordeonie, a drugi gra na harmonii. No ci panowie mi tam odpisali, tak troszeczkę mnie tak Tak pojechali po mnie, że jak to nie wiesz, że ta firma nie produkuje harmonii, tylko akordeony to są, że to jest akordeon. No trudno. Dla mnie w każdym razie umrę i dla mnie, jeżeli tu ma guziczki, to jest harmonia. A żeby to, co mówię, chciałem również potwierdzić jakąś literaturą. Więc zaraz udowodnię to. Mam taką tabelę. Tutaj piszę. No na pewno Państwo. Tu piszę. Jak tu piszę? Instrumenty dęte drewniane. I akordeon należy do instrumentów dętych drewnianych. Czyli mamy tu akordeon, a tu jest, piszę, harmonia chromatyczna. Proszę. Pokażę to. Aha. Puść, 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 puść mnie, proszę cię, puść, bo mi tu głośnik przeszkadza. Gdzie to jest? Aha, tutaj mamy. O. Proszę. Czy można przeczytać, czy nie?
Można.
A może tutaj, o, proszę, o. A tam jest napisane, że to jest akordeon. To jest, nie wiem z którego roku, nie przyglądałem się wcześniej, ale to już jest staroć. O, jest tutaj coś, jest, jest. Wyczytam zaraz. Przepraszam, że przed filmem nie tego, ale nie domyśliłem się, że będę. Polskie Wydawnictwo Muzyczne Kraków, 1953 rok. PWN 11194, pierwsze wydanie 3100 sztuk, egzemplarzy, jeden arkusz wydanie, coś jedna druga arkusza druku, karton duplex, trzecia klasa, 350 gram, maksimum, cena 16 zł. Zakłady offsetowe Kraków, Aleja Słowackiego 864, zamówienie i tak dalej, numer 90 z dnia 23.02.53 roku. Druk ukończono 9.53 roku. Także to tablica jest z 53 roku. Ja w ten czas miałem 4 lata, <clears throat> bo jestem 49 rocznik.
Mogę jeszcze pokazać jeszcze inne. <clears throat> To też <clears throat> to kiedyś zakupiłem i tutaj mam też instrumenty dęte drewniane. I też to jest to samo. Akordeon i harmonia chromatyczna. Proszę. Ja zaraz muszę. O, tak złapę bardziej. Proszę, to jest akordeon. A tu jest harmonia chromatyczna.
Dobra, Zbyszek, dobra.
Dobra.
Śpiesz się, bo to można.
No już, dobra. No to byśmy na tym zakończyli. Mam tu jeszcze inne tam tablice, ale to już nas nie interesują. Mam takie instrumenty, jak instrumenty perkusyjne.
Zagraj coś jeszcze na koniec.
Nie, nie, wystarczy, wystarczy. Już film skończy. Instrumenty dęte, blaszane mam też. Mam takie usytuowanie instrumentu w orkiestrze symfonicznej. Takie tablice mam. Instrumenty <clears throat> strunowe i instrumenty perkusyjne. No, aha, jeszcze tu mam też ciekawe, tutaj też są. Tu mam instrumenty dęte, coś pokazywałem ten akordeon. Też instrumenty dęte blaszane. Proszę, takie, lubuję się w takich rzeczy, coś takiego mieć w domu. Aha.
Nie tylko na rysunku i na tej tablicy.
Proszę, to jest tutaj jest instrumenty strunowe
tych ma kolega.
I instrumenty perkusyjne. Przynajmniej, jeżeli by Stronnictwo Narodowe by się odrodziło, chciałbym stworzyć orkiestrę dętą. Orkiestrę dętą w Stronnictwie Narodowym. Tak przed wojną w Łodzi była orkiestra dęta. Dziękuję bardzo. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka.
Ja też dziękuję serdecznie koledze.
Dziękuję.
<laughs> Zbigniewowi za ten program i do zobaczenia może jutro, może pojutrze.
Dziękuję.
Bo będziemy rozmawiać o Romanie Dmowskim.
Nie, nie, dobra, może. I tu chciałem, bo wiem, że niektórzy też, co wpisy robią nieraz, to tak tam ci im udowadniają, że to jest. A, jeszcze, to jeszcze chciałem powiedzieć. Dlaczego W moim <clears throat> latach młodości harmonia była uważana za instrument fe. Nikt nie chciał słuchać, nikt nie chciał na tym grać nawet. W mojej klasie, jak do podstawówki chodziłem, to było około w jednej klasie. Było nas chyba 33 uczni. I na 33 uczniów było chyba ze 7 akordeonistów.
Uczniów.
Musiałem policzyć.
Dobra.
Około w jednej klasie tylko. A jak pracowałem w szkole, to wiem, że na całą szkołę dwie osoby tylko grały na instrumencie. A w moim roczniku, w jednej klasie chyba nas było 7 chłopaków, co na akordeonie w siódmej klasie, co uczyli się grać na akordeonie. Dziękuję.
No to dziękujemy serdecznie za uwagę. Do miłego zobaczenia i usłyszenia.
Dobra, no kończmy już, jak najszybciej, bo nie przedłużajmy już.
Czołem Wielkiej Polsce.